Szanowni mieszkańcy Dzierżoniowa, szanowni osoby niepełnosprawne z Dzierżoniowa, chcielibyśmy tutaj życzenia złożyć z okazji Międzynarodowego Dnia Osób z Niepełnosprawnościami, który jak co roku jest trzeciego grudnia. Żebyśmy w, w tym dniu pamiętali o, o siebie, że celem akurat tego dnia jest promowanie idei osób niepełnosprawnych, pomaganie oraz integracja osób niepełnosprawnych z urzędnikami, z mieszkańcami innymi. Jednocześnie chciałbym także złożyć życzenia Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku, bo i te życzenia właśnie także, żeby składam w imieniu Fundacji Dolnośląskiej Uniwersytet Niepełnosprawności oraz Dzierżoniowskiej Rady do Spraw Osób Niepełnosprawnych, byśmy przeżyli te święta godnie, byśmy przeżyli te święta radośnie z rodziną, bo to jest jeden z niewielu dni, które akurat no, powinniśmy być z rodziną.
Szanowni mieszkańcy Dzierżoniowa, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia i oraz Nowego Roku Zarząd Oddziału Rejonowego w Dzierżoniowie Polskiego Czerwonego Krzyża składa Państwu najserdeczniejsze życzenia pokoju, zdrowia i codziennej życzliwości. Niech ten świąteczny czas przyniesie wzruszające spotkania z bliskimi, otuchę w chwilach zadumy oraz radość, która rozświetli każdy dzień. W nowym roku życzymy Państwu siły do realizacji marzeń, wielu okazji do uśmiechu oraz pomyślności we wszystkich przedsięwzięciach. Niech nowy rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie okresem wzajemnego wsparcia, solidarności i współpracy, wartości tak bliskich idei Polskiego Czerwonego Krzyża.
Jednocześnie także y, mamy taki prezencik mały dla osób nie, z niepełnosprawnych i ich opiekunami. Na dworcu jest w centrum przesiadkowym dwa dni dyżurów dla osób niepełnosprawnych, opiekunów, które, po które możemy się zgłaszać, a problemów jest bardzo dużo, jak wiem z praktyki. Przyjmujemy w środy od, od, trzynaście, od dwunastej do trzynastej oraz w czwartki od szesnastej do siedemnastej trzydzieści. Na zakończenie mego, mego głosu jeszcze raz wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, pociechy.